Cześć, witajcie, z tej strony Mati, dzisiaj ze mną IKAS Gaming.
Nie ma?
Jak widzicie, w dzisiejszym odcineczku jest to kolejna gra z widzami. Dzisiaj sobie będzie, ja będę sobie kosił, a IKAS będzie sobie przewracał. Może tak, IKAS coś opowiedz o sobie, bo pierwszy raz na, razem nagrywamy, co? Jesteś tam?
Ja słychać trochę. Muszę sobie grę przy, przyciszyć.
No spoko.
Mm. Dobra.
To, to może coś opowiedz o sobie, co?
No, co tu opowiadać? No, jestem widzem.
<laughs> Ale ile masz lat? Może jakieś hobby i tak dalej, co?
Um, trzynaście lat.
No. Weź się wysilił. Dobra.
No co, no jestem trochę zestresowany.
Z czym? <laughs>
No nie wiem. Pier- jak się pierwszy raz.
No dobra. Ja się tam nie zjem. Widzicie, no troszeczkę mamy tutaj taką godzinę na koszenie taką średnią, bo tu jest za chwilę dziewiętnasta, no ale w farmingu, ale spoko. No w tym odcinku tak, więc będziemy sobie kosili trawę. Jeszcze potem będę, będziemy jechali na kolejne pole, e, twój łąka, która jest koło biogazowni. Ej, fajnie, bo fajna szerokość ma ta kosiarka i w sam raz jak przetrząsarka, nie?
No.
Bo te dwie kosiarki jakby jedną biorą tą przetrząsarkę. Tam się ze, ze torkiem sobie popyla IKAS. No w kolejnym odcinku z tej gry widzimy, jak z kim będę grał, to myślę, że się zajmiemy już prasowaniem i pewnie tutaj zbieraniem bel. Albo jeszcze będziemy sobie prasowali po żniwach. Nie wiem jeszcze dokładnie. Ej, szybko ci to przewracanie idzie. Ile jedziesz na godzinę?
Ja dziewiętnaście.
Ja dwadzieścia jeden. A z kosiarkami się wyrolujecie taką podobną prędkością. Przewraca się chyba trochę się mniej przewraca, ale dobra. Nie wiem, ile się przewraca. Zależy, jaka ta mokra, ta mokra ta trawa jest, nie? A lagujecie mocno, czy nie?
A trochę ta kierownica, ty, jak ja jadę w pierwszej kamerze, no to ta kierownica tak trochę wariuje.
No wiesz, no ale no to, to, to jest multi, no to niekiedy się nie zdziwmy, nie? Ale szkoda, że ta trawa jest taka, taka niska na, na tych grach w ogóle. Bo w realu ta trawa jest zawsze wysoka, jak się kosi, a to jest taka niziutka. Jakby dopiero co odrosła. No ale trzeba przyjąć.
O, tam widzę jak tam Proxi... To jest Proximka czy to jest Fortera, bo już zapomniałem.
To jest Proxima.
Proxima.
Portera ma inny silnik, e, maskę ma inną.
Nie wiem, ja w realu zbytnio w ogóle, w, wiesz, tutaj... Bo my mieszkamy tak <laughs> niedaleko siebie w ogóle w realu, to zbytnio nie ma takich nowych ci powiem. Tylko jeden, jeden, jeden mój sąsiad ma, czy dalszy sąsiad ma tylko Majorka małego, tak? To nie ma. Ja nigdy Proximy w ogóle nie widziałem. O, gdzie tam gdzieś jest Proxima?
Na plaży, na plaży masz.
No na Polarze tak, ale tak w realu to nie. Tak wiesz, nie, nie na jakichś targach. Staram się jakoś tak bez omiakowa to kosić, żeby dzisiaj dość normalnie tego mm, przywracało, nie? Już mamy cztery minuty odcinka. To liczmy, że to pole zetniemy, nie wiem, dziesięć minut. Znaczy jedno pole w dziesięć minut i będzie w sam raz.
Ciekawe jak to wyjdzie tutaj full.
Powinno być dobrze.
No myślę.
O, tam jest łąka naprzeciwko nas nawet. To tam po prawej to łąkę, co tam jedną skosimy.
Ale spadek F P S-ów nie ma.
No, tyle dobrego. No ale wiesz, to jest prawie wszystko oryginalne, to, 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 to nie powinno nawet być. Już tam, już tam cię dogonię.
Jak na mojego laptopa to nie ma.
No znaczy ja mam kompa, kiedyś miałem laptopa, no wtedy była tragedia, miałem niekiedy po dwadzieścia F P S-ów, no wiesz, bez tego, bez modów, nie? Długo.
Ale jak masz dobry procesor i kartę.
No. Dobra, już tam cię gonię. Z kosiarami. Ale nawet duża ta łąka ci powiem. No jak wiecie, możecie Ikasa znać, bo IKAS też modeluje kilka maszyn. Teraz jest w, i robi mapy też, tak więc no może go kojarzycie gdzieś na Facebooku. Co mówiłeś?
Takie niekiedy też się niekiedy nie.
No, ktoś się tak przerywa przez chwilę, no ale dobra. Ten mnie to goni z tą, z tą Proximą. Już, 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 żeby, żeby... No jedź, jedź, jedź. Jak tam wolisz.
Ja też mam właśnie kanał, ale taki dopiero zaczynam.
No to, to link do kanału będzie o, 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 oczywiście w opisie. Tam jest, wbijajcie tam do Ikasa. Jak mówię, on robi dużo już maszyn, konwerty robi. Co mówiłeś?
Można, ktoś chce. Speedmappingi można pooglądać. Jak mi idzie mapa.
No. Tak, bo właśnie IKAS zajmuje się mapami, nas modeluje, przerabia mody, no. On taki bardziej w modach siedzi, tak? Może, kto wie, może za kilka lat będzie profesjonalnym jakimś tym, mo, jak to się ująć, moderatorem? Nie wiem.
Mod moderem.
No, moderem. Moda-, moderatory też są na tym, na live'ach.
Obiekty też robię w tym.
No, bo jakąś wiatę chyba zrobiłeś kiedyś, nie?
A co?
No, zrobiłeś jakąś wiatę chyba, nie?
No, robię jakieś tam wiaty, budynki, pierdoły.
No. Obciążnik chyba robiłeś, czy coś?
Nie, traktor nie.
Teraz sobie te kosiarki, znaczy teraz będę już nie będę robił poprzeczniaka, bo tu mało miejsca jest. Kosiarki nie będę ponosił, bo tutaj trawa jest taka, że chyba nie trzeba tej kosiarki nawet ponosić, dobra.
Ej, a umiesz wyciąć, jak, nie wiem, coś mi wejdzie do pokoju?
Co wiesz?
Wycinkę zrobić, ten, wyciąć w programie jakimś.
No umiem. Ja tu zawsze robię cięcia, albo sobie stopuję nagrywanie. Robię cięcie nagrywanie.
Dobra, to, to ten, to jak mi ktoś wejdzie, to ten, możesz zastopować.
Dobra, no spoko.
Nie było tematu.
Hmm. Tak jest, jak wiecie, no. Tak z Ikasem, no mieszkam ile? Około, nie wiem, dwadzieścia minut drogi.
pięć kilometrów.
No. Znaczy ja znam jego mamę, bo jego mama mnie uczyła przez, przez, przez sześć lat.
Tak, ciekawostka.
<laughs>
Ciekawostka.
No. To jest takie tam. W sumie siedem minut odcinka, powiem ci. Jakoś fajnie to wychodzi to, ta łączka.
Ja muszę trochę ten, jechać od ciebie dalej, bo ten, bo głośno tu jest. I ten, nie, nie słyszę cię.
No dobra.
Także na chwilę przystopuję.
Jak tam uważasz? Dobra, już tutaj dużo, to masz trochę tego do, do roztrząsania. No, roztrząsania, przewracania, przetrząsania, bo tu dużo ludzi mówi na to inaczej, albo rozwalania pokosu, tak to woli, tak?
Dobra, jadę.
Bo wiem, że w, in, no, w kilku województwach się inaczej mówi na to, nie? Mój się mówi, nie wiem, przewracanie, przetrząsanie. U ciebie chyba też, nie?
Przetrząsanie się mówię. No ja, ja mówię przetrząsanie.
Ja przewracanie, bo tak mi to łatwiejsze jest, bo to... Powiem ci, że nie wiem, jeszcze dwa przyjazdy i, to, i tą łąkę chyba skończę i pojedziemy tam, tam po prawej jest taka ładna łąka. Przy tej biogazowni to jedną łąkę sobie odpuszczę, bo tak będzie to jest za dużo tych łąk już według mnie. Nie wiem, ten odcinek może pojawi się w sobotę jeszcze przed moim wyjazdem, nagrywamy go w czwartek, nie? Tak.
No.
Myślę, że przetrząsarka nie za mała, nie za duża, w sam raz myślę. Nie brałem specjalnie większej, bo by, by się IKAS potem nudził, tak?
No. Za bardzo.
To teraz sobie... Ale takie małe jakie to tam. Walić to. Dobra. Jedziemy na kolejną łąkę. W sumie zapalę sobie się światła, bo trochę ciemno się robi. Lagujecie teraz, jak zapaliłem światła, czy jest ok?
Co?
Lagujecie teraz, bo zapaliłem światła.
Nie.
No to dobrze. Bo trochę tak ciemno się zrobiło. Taki spokojniejszy odcinek, taki jakiś spokojny odcinek dzisiaj wyjdzie. O dziwo, na moim kanale spokojny odcinek to jest cud. Ale IKAS dopiero się rozkręca na tych YouTubach, to więc no.
Dużo, dużo ci tego przewracania tam zostało jeszcze?
No, nie wiem. Dwie minuty.
Czy rząd? No spoko. A to ci kolejne pole koszę. Nie no dobra, odcinek może zrobimy około dwudziestu pięciu minut, bo muszę to pole też skosić. Albo w dwadzieścia może się wyrobimy. Mam nadzieję, że dwadzieścia minut się wyrobimy ten odcinek, żebyś tak długo też nie wstawiał.
No ale ciekawe, czy ile osób, o, ciekawe, czy ktoś go obejrzy do końca, nie, nie żeby coś, no ale ten, no wiesz, o co chodzi.
No, to jest taki na YouTube, też życie w YouTube, nie? Ja się spotkałem z takim, ja się kilka razy spotkałem z takim przypadkiem, film dopiero przesłanym minutę temu, a trwa dwadzieścia minut i już super odcinek, nie?
Bo ludzie,
<laughs>
bo ludzie tak do końca nie oglądają takich filmów.
No. Bo też jak cały czas odcinek robisz prawie to samo, wiesz co, musisz za chwilę zmienimy i będę przewracał, co?
No nie wiem.
No jak skończysz tam tą łąkę, to może to sobie poprzewracam trochę. No żeby też była różnorodność, a nie tylko żeby kosił, bo w poprzednim odcinku też była różnorodność, to czemu w tym nie może być? Ale ładnie sobie radzi z tym przewracaniem tutaj.
Oj, przełączyłem się, sorry. Sorry.
Dobra, no spoko, spoko, nie, nie ma co ci przepraszać.
Koguty sobie wyłączyłem się.
O, zapomniałem chyba. Ups.
Dobra.
Dobra, to teraz dasz tą przewracarę?
No, to jadę.
No bo teraz sobie wdepnę się.
No.
Gdzie to jest? Dobra, wyjdź, ja się, ja się wdepnę gdzieś tam. Dobra, gdzie jest? Gdzie jest ta... O, tu jest moja prze-, teraz będę sobie przewracał trawę. Aż miło. Przecież takie mniejsze maszyny, taki mały Proximka z taką przyczasarką z Wikona. Teraz ja włączę w sumie światła. Teraz muszę lagować, bo teraz mamy włączone światła i koguty, no to... Ale myślę, że będzie dobrze. To, to za chwilę tą łąkę skosisz chyba. Całą. I potem gdzieś na gospodarce tę maszynę odstaw i będzie dobrze. Za wszelkie ścinki na tym filmie przepraszam, ale to wiadomo jest multi, tak więc no. Bywa. Tylko miniaturkę sobie zrobię teraz, jak przewracam. Ten z to kosiarami jedzie.
O, gościu, tak fajnie, fajna miniaturka przebył, takie dwa, dwie maszyny dwie, na jednym ujęciu, nie?
Mm.
Chociaż się jakoś nie zrobił.
Ciekawe, czy Pumba to zobaczy.
Co wiesz?
Ciekawe, czy Pumba to obejrzy.
No. Ciekawe. Dobra. Ten tak szybko tą kosiarką zapieprza. Ja się męczę tą przetrząsarą, ale... Trzeba też poprzetrząsać to, żeby tutaj... Bo to nie będzie na owijanie, tylko to będzie na normalne siano, tak? Na belki normalne. A owijać tego nie mam zamiaru.
Pomijaka tam panują.
Dobra, spoko, weź, trochę mego to może być. Ja już tu nie zadawam przewracać za tobą. Ci powiem. Że to się nieźle bawi z tą kosiarą. Jakie tam mam, jakie będą, ale to tam. Jak się będzie prasował, to tego już tego nie, tam nie będzie widać.
Muszę sobie te shadery pobrać do L S-u.
Co już? Aha.
Te shadery.
Jakoś według mnie, mi się bardziej podoba bez. Już tam Adamowi Mod też pisał, że mu się bardziej bez podają zdjęcia. A mi jakoś też. Nie przypadam za tymi. Ale może jakiś dzień spróbuję i pobiorę. I zobaczę, jak to też będzie u mnie wyglądało. Nie wiem, jak chcesz, to może to sobie poprzewracać. Chcesz przewracać czy coś?
Ale ciekawe jakby ten, jakby silnik graficzny przenieść z Cattle and Crops do, do L S siedemnaście.
No znaczy, może w dziewiętnastce to będzie coś podobnie zrobione, tak? W siedemnastce już tego pewnie nie ulepszę. Ale Created Crop jest fajna, ale jakby grafikę dać tego, grafikę tego, bo grafika jest taka średnia, tylko dać to błoto i tak dalej i no ten silnik gry to wtedy było fajnie.
Albo nie wiem, wszystko otwieramy, bo patrz, gracze to umią zrobić, a oni tego nie umią.
No, kiepsko. Może w dziewiętnastce się pochwalą tym. No ale właśnie zrobili te manualne tego. E, to chcesz sobie daj, ja sobie pojadę na farmę, a ty sobie poprzewracasz, co?
Skończyłem.
Dobra, to ja już jadę na farmę. Ale fajnie, fajnie. Tylko jak w dziewiętnastce żeby poprawili jeszcze tego. Żeby poprawili... Żeby była ta gleba trzy D. Bo to na pewno uszczęśliwi większości graczy.
Cynek takiego trolla zrobił.
No albo te widły, jakby ktoś zrobił te ręczne widły, to no, to była bajka.
Ale zrobił, zrobił ktoś, nie? Cynek chyba.
Tak, zrobił chyba driver, ale ich nie wyda.
Też ktoś jeszcze zrobił tego, mm, jak to się nazywa? Gwiazdową zgrabiarkę, czekam na nią. Bo wiem, że tam jest dużo zabawy w tym bawieniu się, bo to trzeba, e, no te skrypty tego wszystkiego, bo jak to się rozkłada i tak dalej, to jest dużo roboty, wiem.
A tego właśnie przekonwertowanie nie mogłem zrobić, żeby to ten... Te skrypty nie, tych plików Lua nie przekonwertować.
Może, a nasz Adam Moc może się tym zajmie. Może on.
A.
Ale wiadomo, na tym jest też dużo siedzenia, bo to trzeba to trzeba, jeszcze trzeba całą, całą, za każdą gwiazdę z osobna chyba tam zapro, zaprogramować czy coś w tym stylu.
No.
Ja tam się dokładnie na tym nie znam. Tak to mówię, co ja wiem, nie?
Dobra, skończyłem też.
No to wracaj na formę i się pożegnamy gdzieś tam na farmie.
Okej.
Kurczę, to maszyny gdzieś tutaj tego.
Albo, al, albo go zresetuję, bo nie chce mi się tak jechać.
Nie, tak nie masz resetować, bo tutaj opcji nie masz resetowania. Chyba ty op...
A ja, ja na Sosnówce od L S piętnaście nie grałem, od Złotej Edycji, albo no, od tego dodatku.
No. To, to miałeś okazję sobie pograć.
No.
Na Sosnowcu sobie gramy. O.
Rosyjskie klimaty. V jeden.
Dobra. A, ja sobie tego Fendta odstawię tam do kolei, do... Tu gdzie wszystkie maszyny stoją.
Zapomniałem, ja zapomniałem, że to nie jest G T A, że można sobie trasę wyznaczać.
Ale w osiemnastce farmingu tak się da trasę wyznaczyć na przykład chyba gdzieś. Tak więc co? To by było na tyle, tak więc podajcie do kias i kasa do kolejnego odcinka. Narka.
Siema.